Słuchajcie, robimy challenge. To jest Daniel. Daniel, chowaj swoją hulajnogę do bagażnika. To jest moja hulajnoga Xiaomi, a to jest BMW M3. Ile koni?
420 koni.
420 koni. I teraz mamy challenge. Jedziemy z ulicy Powstania Styczniowego w Gdyni do zbitej szybki na Alei Zwycięstwa. Tylko deal jest taki. Do zbitej szybki Gdynia i ta osoba, która w środku będzie szybciej. Czyli razem z zaparkowaniem.
Pierwsza wejdzie do środka, zgadza się.
Gdzie parkujesz?
Na Przebędowskich z tyłu.
Tradycyjnie. Okej. No to dobra, to co? Czas start. Z racji faktu, że Daniel czeka na otwarcie bramy, to damy mu troszkę fory.
No dobra. Widzę Łukasza w lusterku. Łukasz jedzie, a my stoimy na następnych światłach.
Nagraj to!
W tym momencie właśnie zacząłem przegrywać. A więc tak, Łukasz pojechał, a ja zostałem. Czekam na światła, zobaczymy.
Słuchajcie, jest 15:20. Ja już jestem pod zbitą, a Daniela nie ma. I nie wiem, gdzie on jest. Tak, on jest dopiero tam.
Już w tym momencie dojeżdża do zbitej szybki. Wy go nie widzicie na filmie, ale dosłownie za sekundę będzie. Także mamy godzinę 15:20, o której Łukasz dotarł do zbitej szybki. Mi zostało jeszcze całe skrzyżowanie.
On jest dopiero tam, ale akcja, nie wierzę. Patrzcie, jedzie. Ale akcja. I dalej stoi na światłach, a ja już jestem od 15:20, pamiętajcie o tym. Siema, śluzer! <laughs> Ja już jestem od 2 minut. Jak tam? No. Także tutaj jest Daniel. To jest zbita szybka. Ja idę do zbitej szybki, a zobaczymy co, <laughs> kiedy dotrze do nas Daniel. Godzina 15:20, a jest godzina 15:24. 4 minuty po mnie jesteś. <laughs> Słuchajcie, już z Danielem jesteśmy na molo. Zostawiliśmy jednak samochód, bo stwierdziliśmy, że to nie ma sensu. Kiedyś samochody były modne, teraz hulajnogi.
Ja w jednym miejscu mam pakiet 30.
Wow. No i M-ką byśmy tu nie wjechali. Kolejny argument.
<laughs> Nagraj to!
<laughs> Nagrałem.
Właśnie zacząłem przegrywać.
Daniel chce wam pokazać, jak pali gumę. Nie M-ką, tylko hulajnogą. Patrz, dym idzie normalnie. <laughs> Normalnie idzie dym. Dobra, wystarczy, bo spłonie.
Ej, to popatrz mi się włączył.
Fu, jak śmierdzi. Oszalałeś? No, powiem ci, że trochę gumę zostawiłeś na...
Będzie lepsze klejenie teraz.
Dobra, jedziemy.
Dobra.